Witam Was serdecznie. Dziś chciałbym pokazać Wam, cóż takiego nowego pojawi się w nadchodzącej wersji WordPressa oznaczonej numerkiem 5.5. No nie mamy jej jeszcze oficjalnie. Oczywiście, jeżeli zechcecie, możecie pobawić się wersją beta i tu uwaga, <laughs> nie sugeruję tego robić na stronach produkcyjnych. Natomiast w połowie sierpnia, prawdopodobnie będzie to 11 dzień sierpnia, zobaczymy tę wersję już taką produkcyjną, a więc będziemy mogli zaktualizować nasze strony, no i sprawdzić już w boju, cóż takiego ciekawego ta odsłona przyniesie. Podczas naszego dzisiejszego spotkania pokażę Wam takie najważniejsze elementy, które ulegną albo zmianie, albo pojawią się jako całkowite nowości. Zapraszam serdecznie. Ja nazywam się Krzysiek, kanał PoznajWP. Serdecznie zapraszam do jego subskrypcji, także kliknijcie poniżej w przycisk subskrybuję. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, bo dzięki niemu będziecie otrzymywali powiadomienia o kolejnych filmach. Dzisiejszy temat WordPress 5.5 zbliża się do nas wielkimi krokami. 11 sierpnia prawdopodobnie będziecie mogli już zaktualizować swoje strony. Co nowego przyniesie? No przede wszystkim będzie to dalszy rozwój Gutenberga, dalszy rozwój edytora Gutenberg. Gdybyśmy się cofnęli troszeczkę w czasie, rok 2018, grudzień, pojawia się WordPress 5.0, pojawia się Gutenberg, no i pojawiają się też narzekania wielu osób, że z tym edytorem ciężko się pracuje, że jest dosyć toporny, tak? Nie jest specjalnie wygodny. I rzeczywiście początki może nie były jakieś rewelacyjne, natomiast jeżeli zerkniemy teraz chociażby na Gutenberga w WordPressie 5.5, no to myślę, że można już traktować ten edytor całkiem poważnie. Popatrzmy, jak on wygląda. To jest WordPress 5.5 już zainstalowany, mamy Gutenberga. To, co na pierwszy rzut oka nam się rzuca, to troszeczkę odmienione ostylowanie tych przycisków. <laughs> Ale zmiana, prawda? <laughs> No, spokojnie, jest tych zmian troszeczkę więcej. Jeżeli popatrzymy na starszą wersję WordPressa, mamy ją tu uruchomioną, więc możemy zerknąć, te przyciski wyglądają w taki sposób. Więc ewidentnie widać różnicę. No i teraz na stronach, które macie w tym momencie, jeżeli klikniecie w ten przycisk, pojawia się okienko, gdzie można wybrać bloki, z którymi dalej będziemy pracowali. Mamy bloki najczęściej używane, później mamy kolejne zakładki, które gdzieś musimy rozwijać. Jedną, drugą, trzecią. No i autorzy Gutenberga, twórcy, którzy pracują nad rozwojem tego edytora, doszli do wniosku, że to nie jest wygodne, to nie jest ergonomiczne, tak? Trzeba coś z tym bezwzględnie zrobić i <laughs> zrobili. Popatrzcie, jak wygląda to w tym momencie. WordPress 5.5, jest przycisk dodania bloku. Jeżeli kliknę na nim, pojawia mi się duży, duży pasek boczny z wszystkimi dostępnymi blokami.
No tu akurat u góry mamy bloki Kadence, więc to są bloki, które ja dorzuciłem wtyczką. Wy możecie ich <laughs> nie mieć, jeżeli nie pracujecie akurat z tym rozszerzeniem. U Was będzie się to zaczynało prawdopodobnie w taki sposób, czyli od bloków tekstowych. No i właśnie te wszystkie bloki od razu są rozwinięte, od razu są widoczne, więc będzie to zdecydowanie wygodniejsze, zdecydowanie przyjemniejsze w pracy. No dobrze, więc mamy tę sekcję. Wyszukiwarka. Nowość, która się pojawiła kolejna. No jak wyszukiwarka, przecież Krzyśku, wyszukiwarka jest na starym WordPressie. Popatrzmy, jest, no jest, możemy sobie zawęzić. Działa, <laughs> wszystko jest w porządku, więc co chcieć od wyszukiwarki więcej? No ale popatrzmy, gdybyśmy wpisali tu nazwę bloku, którego nie mamy, na przykład slider. No jest informacja, nie znaleziono bloków i do widzenia, tak? Jeżeli teraz chcemy z takiego bloku skorzystać, musimy przejść do repozytorium WordPressa, musimy znaleźć odpowiednią wtyczkę, musimy ją zainstalować, aktywować, wrócić do edytora, no i wtedy ok, będziemy mogli z niej skorzystać. Natomiast WordPress 5.5, wyszukiwarka bloków. Szukamy slidera, nie mamy takiego bloku, więc slider i proszę. WordPress Gutenberg od razu w momencie, kiedy stwierdzi, że takiego bloku nie mamy, łączy się z repozytorium i sprawdza, czy są tam jakieś dostępne rozszerzenia, które pozwolą nam taką funkcjonalność wdrożyć. I zaproponował nam od razu, proszę bardzo, jedna wtyczka, druga wtyczka, możemy taką wtyczkę z tego poziomu już zainstalować i aktywować. Więc jeżeli kliknę na dodaj blok, wtyczka zostanie pobrana, zainstalowana, aktywowana i od razu, ja nie będę musiał nigdzie przechodzić, od razu w tym miejscu będzie gotowa do pracy. Także bardzo, bardzo fajna funkcjonalność, aczkolwiek też poniekąd niebezpieczna, dlatego że wiele osób, widząc taką możliwość, tak jak będzie sobie wpisywało nazwy rozmaitych bloków, tych bloków nie będzie, będą pojawiały się propozycje zainstalowania kolejnych wtyczek, no to te wtyczki będą instalowane. Jedna, druga, trzecia, czwarta, dziesiąta, 20., 50. i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym momencie okaże się, że ten WordPress biedny musi dźwigać na sobie ogromny ciężar. Także no, to jest niebezpieczne, jeżeli jest używane w sposób nieświadomy. Nie instalujcie wszystkiego jak leci. Rozważnie do tego tematu podchodźcie. Ok, idziemy dalej, mamy następną zakładkę. To są gotowe aranżacje. Tego też nie mamy w aktualnych wersjach WordPressa. To będzie dopiero od WordPressa 5.5. Więc zakładka z aranżacjami. Jeżeli klikniemy w tym miejscu, nie mamy niczego, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że w tym miejscu zawęziliśmy sobie do słowa slider, tak? Czyli próbujemy znaleźć aranżację, która będzie <laughs> tak się nazywała. Takiej aranżacji nie mamy, więc wyczyścimy wyszukiwarkę i aranżacje już są widoczne.
Dwa przyciski, trzy przyciski, układ dwóch kolumn, dwóch kolumn z grafikami i tak dalej. Nie ma ich tu co prawda jeszcze w tym momencie jakoś specjalnie dużo, ale z pewnością będzie ich przybywało. Czemu to służy? No służy to przede wszystkim optymalizacji Twojej pracy, czasu, optymalizacji czasu Twojej pracy. No standardowo, jeżeli działasz z Gutenbergiem i na przykład próbujesz stworzyć taką chociażby sekcję, gdzie będą dwie kolumny, będą grafiki, będą zdjęcia i będą teksty, no to co musisz zrobić? Najpierw blok pod tytułem kolumny. Później do lewej kolumny wrzucamy blok obrazu. Później wrzucamy blok tekstu i tak dalej. W drugiej kolumnie musimy ponowić tę operację. Natomiast w tym momencie, jeżeli skorzystamy z tych gotowych aranżacji, tych gotowych fragmentów, można by powiedzieć, aranżacji, wówczas załóżmy, że w tym miejscu sobie wstawimy tę sekcję, robimy klik i pojawia nam się, mamy blok obrazka, blok obrazka, blok tekstu, blok tekstu. I to wszystko w dwóch kolumnach. Duże ułatwienie, prawda? No właśnie. Także jeżeli chodzi o tę sekcję dotyczącą bloków, no to generalnie wszystko. To już widzisz, co <laughs> można z tym fantem zrobić. Jest zakładka także z zapisanymi blokami. No ta zakładka będzie widoczna wówczas, gdy jakiekolwiek bloki masz zapisane. Zapisałeś, zapisałaś jakiś blok. A więc na przykład blok globalny, który później jest wykorzystywany w wielu różnych miejscach na Twojej witrynie. Jeżeli takich bloków nie ma, tej zakładki nie będziesz widział, nie będziesz widziała, nie będziecie widzieli. Ok, zostawiamy ten pasek, już <laughs> jest za nami. Zerknijmy w takim razie, co nowego pojawiło się, jeżeli chodzi o pracę już z contentem, czyli z blokami, które umieściliśmy w naszym obszarze roboczym. No przede wszystkim, jeżeli zerkniemy sobie na przykład na całą sekcję tych dwóch kolumn, zresztą jakikolwiek blok byśmy nie wybrali, czy przycisk, czy akapit, popatrzmy, w tym miejscu pojawiają się przyciski, akurat są tutaj dwa nieaktywne, przenieść do góry, przenieść do dołu, zaraz zobaczymy dlaczego, czy to zadziała. W każdym razie te przyciski są w tym momencie już tu, w tym miejscu. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na naszą wersję wcześniejszą WordPressa i też zaznaczymy sobie taką sekcję z dwoma kolumnami, to te przyciski były w tym miejscu. Więc można powiedzieć, że drobna kosmetyczna zmiana. A mnie akurat chyba bardziej się <laughs> podobało, gdy to było z boku, było czytelniejsze. No ale okej, tak sobie to twórcy wymyślili, więc zostawmy już tego, nie komentujmy. Natomiast uległa zmianie, zdecydowanej poprawie uległa funkcja pod tytułem złap, przeciągnij i upuść. Popatrzmy, jak to wygląda w przypadku WordPressa, którego mamy zainstalowanego w tym momencie, czyli 5.4. Łapiemy obiekt cały, próbujemy go gdzieś przerzucić. No i tu już mamy przecinkę, nie chce nam za bardzo to iść, musimy precyzyjnie sobie ustawić kursor. Ok, w tym miejscu możemy upuścić, w tym miejscu możemy upuścić, jedziemy poniżej, znowu jakaś przecinka, musimy precyzyjnie wycelować. <laughs> Oj, właśnie coś się już przycięło. I właśnie taka niedoskonałość, poważna niedoskonałość, która niezwykle potrafi irytować. No nie przewinę tego w tym momencie.
Nie przewinę. Dobra, upuszczam w tym miejscu <laughs> i teraz spróbuję jeszcze raz. O, upuszczę poniżej i też nie mogę. I też nie mogę. Więc spore niedoskonałości. Natomiast zobaczcie, jak to wygląda w przypadku najnowszego Gutenberga. Łapiemy i swobodnie, ładnie to się scrolluje i wszędzie, gdzie pojawia się ta niebieska kreseczka, mogę ten obiekt umieścić. Oj, <laughs> komfort zdecydowanie większy. Bez porównania większy komfort. W tym miejscu sobie na przykład upuścimy. Albo zostawimy tak, jak mieliśmy u samego dołu. Tu jeszcze mamy jakąś sekcję, która nam się tu dorzuciła. Tak, więc o, tę sekcję sobie usuniemy, żeby nam nie przeszkadzała. Dobra, mamy w tym miejscu dwa bloki. Także już widzicie, w jaki sposób został usprawniony ten mechanizm przeciągania, upuszczania bloków w ramach naszej strony. I teraz jeszcze na jedną rzecz zwrócimy uwagę. To również poniekąd ma związek z przemieszczeniem poszczególnych bloków. Jeżeli w nowym edytorze, w nowej wersji WordPressa klikniemy, załóżmy na tej kolumnie, mamy ją zaznaczoną, to teraz, żeby zmienić ich kolejność, wystarczy, że klikniemy ten przycisk przesuń w prawo i zmieniamy. I zmieniamy. A jak to wygląda na waszych stronach w tym momencie, czyli WordPress 5.4, tudzież wcześniejszy. No dobra, mamy dwie kolumny. Klikamy załóżmy na tę kolumnę. Nie mamy tu żadnych przycisków typu przesuń w lewo, przesuń w prawo, więc co, no spróbujemy to jakoś inaczej przemieścić. Da się, złapiemy to, no nie działa, nie działa. Ok, więc może z tym obiektem to spróbujemy zrobić. Łapiemy, przeciągamy, upuszczamy. No dobra, jest to w taki sposób zrobione i teraz w tym miejscu upuścimy. No tak. Więc dużo więcej czynności musieliśmy wykonać. Nie mogliśmy swobodnie tak jednym kliknięciem przestawić kolumny. Natomiast w najnowszej wersji WordPressa jest to możliwe i działa naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o Gutenberga. Już nie będę rozwijał tematu. Tych nowości, takich poprawek, ulepszeń jest znacznie więcej, więc możecie zainstalować WordPressa w wersji beta. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, repozytorium WordPressa, wpisujecie sobie w wyszukiwarce WordPress beta, pojawia się wtyczka, instalujecie, no i dzięki niej będziecie mogli przeskoczyć na wersję 5.5, tylko powtarzam, nie na wersjach produkcyjnych waszych stron. Nie róbcie tego. Nie róbcie tego, dlatego że wersja beta to nie jest jeszcze wersja produkcyjna. Tam może być dużo błędów, które spowodują, że wasza strona na przykład przestanie poprawnie funkcjonować. Więc jeżeli chcecie się pobawić, poeksperymentować, osobna instalacja i tam jak najbardziej. Dobrze, zobaczmy w takim razie, co jeszcze WordPress 5.5 przynosi, już pomijając całkowicie Gutenberga.
Przynosi na przykład mapy. Mapa strony. WordPress od wersji 5.5 będzie generował natywnie mapę strony. Będzie ona dostępna pod adresem twojadomena.pl/wp-sitemap.xml. I ona, tak jak powiedziałem, ta mapa będzie generowana w sposób automatyczny. Jeżeli korzystacie z wtyczek takich jak Yoast SEO, jak RankMath, no to te wtyczki również generują Wam mapę strony, tak? Ale musicie do tego celu użyć wtyczki. No a jeżeli takiej wtyczki nie macie, no to wersja 5.5 WordPressa taką mapę też wygeneruje. Dobrze, idziemy dalej. Jeżeli zerkniemy sobie na przykład na zdjęcia, to natywnie WordPress będzie też obsługiwał Lazy Load, czyli takie leniwe ładowanie. Na czym to polega? Chodzi o to, że w momencie, kiedy uruchamiamy stronę, mamy jej jakiś fragment w widoku przeglądarki, zdjęcia, które są w tym widoku, one się ładują. Natomiast pozostałe, które gdzieś tam są poniżej, musielibyśmy do nich przeskrolować, tak? One się nie ładują. One załadują się dopiero wówczas, gdy stronę przeskrolujemy i będą w widoku okna przeglądarki. I to natywnie też WordPress 5.5 już ma zaimplementowane. Jeżeli tu zerkniemy, mamy atrybut dla znacznika obrazka, atrybut loading. I właśnie, jeżeli korzystacie z jakichś dodatkowych wtyczek, które tylko i wyłącznie służą temu, aby tę funkcjonalność na waszej stronie wdrożyć, będziecie mogli z nich zrezygnować, no ponieważ WordPress natywnie taką funkcjonalność Wam już będzie oferował. Ok, idziemy dalej. Co jeszcze? Jeżeli chodzi na przykład o wtyczki, popatrzmy, przejdziemy do wtyczek. Wtyczki, zainstalowane wtyczki. Co takiego w tym miejscu się pojawi? Pojawi się dodatkowa kolumna, automatyczne aktualizacje. No właśnie, jeżeli chcemy dla takiej czy innej wtyczki, może i dla wszystkich, włączyć automatyczną aktualizację, wystarczy, że w WordPressie 5.5 klikniemy w ten link. Tak, tu mamy akurat już aktywną, ale w tym miejscu jest nieaktywna, więc klikamy, aktywujemy automatyczną aktualizację dla tej wtyczki. Chcemy ją wyłączyć, klikamy drugi raz i jest wyłączona. I dokładnie to samo dzieje się w przypadku motywów. Więc przechodzimy wygląd, motywy, wchodzimy w szczegóły motywu i tu również będziemy widzieli link aktywacji automatycznej aktualizacji lub też jej wyłączenia. Także też przydatna funkcja, <laughs> natomiast myślę, że ci z Was, którzy dłużej pracują z WordPressem, to wiedzą, z czym ona się może wiązać. No właśnie, jeżeli mamy automatyczne aktualizacje aktywne, to nie do końca kontrolujemy tego, co się może wydarzyć w trakcie takiej aktualizacji. No i jeżeli taka aktualizacja zostanie przeprowadzona i okaże się, że pojawiła się jakaś niekompatybilność aktualizowanej wtyczki z inną wtyczką, z motywem, z samym WordPressem, strona przestanie działać, no to możemy się zorientować o tym fakcie po dłuższym dopiero czasie. Dlatego tę opcję Wykorzystujcie oczywiście rozważnie. To tak jak z tymi wtyczkami, o których mówiłem, tak? Nie instalujemy ich jak leci wszystkie po kolei, bo tak po prostu chcemy. Tak samo w tym miejscu aktywujemy automatyczne aktualizacje tylko dla wtyczek, które rzeczywiście wiemy, że jeżeli zostaną zaktualizowane, to nie <laughs> powinny wygenerować nam żadnych problemów. Także z rozwagą do tego podchodzimy. Można by powiedzieć, że aktywujecie sobie automatyczne aktualizacje na własną odpowiedzialność. Ok, czy coś jeszcze? No bo to nie wszystko, to nie wszystko. Czy coś jeszcze nowego pojawi się w WordPressie 5.5? Zobaczmy. WordPress 5.4. Załóżmy, macie motyw, macie wtyczkę. No i teraz ta wtyczka jest gdzieś pobierana ze strony producenta. Chcecie pobraną paczkę wgrać na waszą stronę i w ten sposób zaktualizować wtyczkę albo motyw. Co się stanie? Mamy przykład motywu. Wgrałem paczkę motywu, który już istnieje i automatycznie WordPress mi krzyczy, no niestety nie mogę wykonać tej operacji, ponieważ folder już istnieje. Folder tego motywu, folder tej wtyczki już istnieje. No i w takiej sytuacji co bym musiał zrobić? No musiałbym przejść do wtyczek, musiałbym przejść do motywów, wyłączyć, usunąć i dopiero później wgrać na nowo. Natomiast najnowsza wersja WordPressa troszeczkę ten proces upraszcza. Popatrzmy, mamy motywy, ok, już niech będą motywy, dodajemy nowy motyw, wyślij motyw na serwer, wybierzemy paczkę, mamy motyw Cadence, ok, otwieramy, zainstaluj. Ten motyw jest już zainstalowany i teraz popatrzcie, znowu folder docelowy już istnieje, ale to nie jest problem. <laughs> Od wersji 5.5 to nie jest żaden problem. Jest informacja, obecny motyw Cadence wersja 7.11 ładuje, czyli to, co próbuję przesłać, to jest motyw Cadence wersja 0.7.6, czyli akurat starsza. Chcę cofnąć wersję motywu do wcześniejszej jego odsłony. No i tylko pytanie pozostaje, czy chcę to zrobić, tak? Czy na pewno chcę nadpisać aktualnie funkcjonujący motyw, aktualnie funkcjonującą wtyczkę wersją, którą przesyłam. Jeżeli chcę, no to klik i temat jest załatwiony. Zaraz zobaczycie, <laughs> wtyczka, motyw zostanie zaktualizowany albo też cofnięta jego wersja do numerku, który właśnie ładujemy. Tak też się stało. Tak też się stało, jeżeli przejdziemy do motywów, będziemy mieli pewnie informację, że jest dostępna aktualizacja, bo cofnęliśmy wersję, więc no automatycznie WordPress nas informuje o tym, że jest nowsza wersja tego motywu. Dobrze, także tyle jeżeli chodzi o te najważniejsze nowości dotyczące WordPressa 5.5. Najwięcej zmian jest w edytorze Gutenberg, ale tak jak widzicie też jest kilka innych, no mniej lub bardziej użytecznych, w każdym razie takich, do których trzeba podchodzić w sposób dosyć ostrożny. Tych zmian oczywiście w samym WordPressie 5.5. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Wszystkich kursantów, tu jeszcze tylko tak wspomnę, zapraszam na kurs WordPressa, ponieważ pojawiły się tam lekcje dotyczące Gutenberga i pracujemy właśnie już z WordPressem 5.5. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam.